Cześć ludzie, z tej strony Survi604, a ja zgodnie z obietnicą pokazuję wam oblężenie zamku. Akurat tego wypadło, nie tamtego, ponieważ gościu miał duże jednostki takie niewolników, bo 30, więc atakujemy ten zamek. Teraz spocznij, to macie takie coś, przygotuj. 8 godzin. Dobra. O, przepraszam was. O, poprowadź. No i to tak mniej więcej wygląda. Taki mamy zamek, pierdolę. Już, o, tam tu nie rozwaliłem, Nadal czarno-czerwona tarcza jest symbolem naszej serii. <laughs> Wymieniałem jej tylko nic. Logikę. Kurwa, żeby się nie zwyciągnął rycerzy. To serii właśnie? Spadł was, rzucić go. Dobra, no i sobie tam dobrze tak? Dobra. Ten zdjęty. Jebani łucznicy. O, to jest niewolnik. Ty, Bogdan, szybciej. To ja ich nie widzę. A, tam się przykam. Rycerza i tyle. O Jezu. Kurwa, mój wlazł mi w ładną linię strzał. Bania! <laughs> Dobra, to są jeszcze. Dobra, wiecie co? Jolo. Zaraz na pół obrażeń! Się spierdoliłem z takiej wieży i pół obrażeń.
Wygraliśmy? Musi być tak 50-50, bo większy straty, większe te. A ja wziąłem taki jeden z mniejszych, który był mieć garnizonu. A moim kurwa, moim żołnierzom, czyli około 93. Ja pierdzielę, jebany kurwa. Już. Pewnie oddziały jest się chyba. O luj. Jak chcecie do oblężenia, to łapać wojownika, to kurwa można wszystko. Dobra, zacięcie. Jaki fiksuj! Jaki fuj! Masowy ból po prostu. To jest ten podcham budynku chuj. Przedostać ich na tyły już są w chuj. Fuck, fuck. No widzę tam jaka rzeź tu się dzieje. No ta przypomnę do mury. Kurwa, z wesele odpalił tutaj.
Wygraliśmy? Wygraliśmy! Jakie mam straty w ludziach. O kurwa. Wszystkich mi zajebali. Nie ranni. Wiecie co? Ja to wezmę. I dlaczego ja tak pylę? W najbliższym miejscu tylko. Tam, taram, tam, taram, pam, pam, pam. Twoje czasy. I macie coś takiego, system zarządzania miastem. I budujesz. Liczba pozwól to i to jakby buduję, bo to jest OP. I zostaw tu garnizon. Wszystkich moich tu zostawię. Tych zabitych, rannych. Rannych oczywiście. Oczywiście bohaterów się nie da dać, to jest trochę lipnie. W chuj naciągane, bo mi zdaniem. I macie takie szare. Kliknąć rebelianci. Nieważne co zrobicie, jeśli nie podpiszecie sobie traktatu pokojowego. I to są moi żołnierze. Pełna, pełna. I pokażę wam jeszcze jeden fajny system, który wynika z tego, że macie zamek. O, jest. Skrzyneczki. I w nim możecie chować co chcecie. Oprócz koni. Ja sobie tak pochowam. I ja macie. Nie. Potem możesz przychodzić i zbierać podatki. Jak zdobędziecie określoną ilość zamków, niezniszczalny wazon. To normalnie do was to jest wasze. Po prostu. To kurwa jest zajebiście. Chuja się dałem. I po prostu macie już ten zamek wasz. Tylko uwaga, jeśli nie macie dobrze zorganizowanych jednostek, to mogą was atakować często ci, którzy podbiliście. W tym przypadku to oni mogą mnie w chuj atakować. Tak macie samo ze wsiami. Ochotników i tak macie. Ja zalecam pierwsze budować młyn, bo zwiększają wam podatki. Dobra, no to chyba będzie na tyle i to chyba kończę będzie na serię z tej gry. Bo nie wyglądało mi na to, że byłaby popularna i tak dalej.
A tak to zawsze wam większość systemów w tym grze pokazałem, więc nie mam co się kurwa właściwie tutaj pluć. Oprócz jednego ważnego systemu wam nie pokazałem, ale ten jeden system to mogę zawsze kurwa pokazać, czyli system stawania tym marszałkiem danego państwa. W tym przypadku mam drugi serwer, gdzie jestem marszałkiem państwa tamtego Królestwa Swacji, w której Lady... Kurwa, jak jej było? <laughs> Co mówisz? O, Lady Isona Suno. Jej akurat pomagałem, by pomogła, bo to jeden laska jako królowa i dlatego myślałem, że kurwa będzie się nią bzyknąć potem, ale kurwa nie. <laughs> Więc w sumie to się ja pożegnam. Dajcie mi 2 minutki. Próbuję się tam wdupczyć i wejść tam, zobaczyć, co oni się tam zobaczyć. Znaczy zakończyć odcinek. Ciekawe, czy... Czyli to macie zbliżenie. Kurwa, tam się nie da zrobić. Dobra, wejdę na jakąkolwiek wieżyczkę. Kurwa, ja pierdzielę, jakie strome schody. <laughs> Kocham to. Ta gra ma swoje bugi, ale te bugi czasami można fajnie wykorzystać jako bekę. Ja w tym przypadku ja pokazałem jedną z tych możliwości. To ja was żegnam na razie.